Majóweczka. Już najwyższa pora ją zaplanować. Słuchajcie, pewnie słyszeliście, że firma A C K już nieraz organizowała zloty. W zeszłym roku był super zlot na majówkę na kempingu Bajka. W tym roku zapowiada się kolejna impreza, tym razem w innym miejscu. Jest ze mną Wojtek z firmy A C K. Wojtku, powiedz mi, gdzie w tym roku planujecie imprezę?
W bieżącym roku od trzydziestego kwietnia spotykamy się tym razem na terenie gminy Kędzierzyn-Koźle. Marina Lasoki, piękne miejsce. Mam nadzieję, że wszyscy spotkamy się tam wspólnie. Trzeci bajkowy zlot A C K Benimar Polska. Już mocno zaawansowane przygotowania.
Wojtku, nowe miejsce, ale czy miejsce jakby pozwala gościć taką dużą ilość pojazdów kempingowych?
Nowe miejsce, no właśnie dlatego możemy przyjąć prawie trzysta kamperów. Staramy się teraz o przyłącza, o te wszystkie rzeczy z infrastruktury, o toalety, o prysznice, aby każdy czuł się komfortowo i, i fajnie, a miejsce jest naprawdę, naprawdę bajeczne.
Wojtku, opowiedz mi, bo jakby nowe miejsce, ale czy atrakcje będą podobne, czy znowu będzie taka formuła, że i dorośli, i dzieci będą miały co robić?
Tak, oczywiście. No, naszą ideą jest zaopiekowanie się dziećmi. Jak dzieci są szczęśliwe, rodzice są szczęśliwi. Więc dziesiątki atrakcji już przygotowujemy. Nie chcemy zdradzać dziś, e, tego, co się będzie działo, ale będzie się grubo działo.
Wojtku, nowe miejsce ma w nazwie Marina. Czy to faktycznie jest przy wodzie, czy to jest tylko jakby zbieżność nazw?
Marina Lasoki znajduje się nad Odrą. Są to również rozlewiska Starej Odry, więc mamy plażę do dyspozycji, mamy rybki do złowienia, a oczywiście nad brzegiem stoją piękne łodzie, którymi będzie można się poruszać. Będzie statek wycieczkowy, którym planujemy pokazać troszeczkę Opolszczyzny właśnie ze strony naszej Odry.
Także słuchajcie, atrakcji zapowiada się naprawdę dużo. Serdecznie Was na to wydarzenie zapraszam. Wojtku, jeszcze jak się można zapisać?
Szczegółowe informacje i formularz zgłoszenia proszę szukać na stronie A C K.